Witajcie, moi drodzy. Mamy piątek, 7 listopada 2025 rok. Będzie pogadanka na temat nurtujący chyba większość śledzących politykę w naszym kraju. Czarna, gorzka kawa, piękna sprawa. Czyli co to będzie z panem Ziobro? Ja na wstępie muszę powiedzieć, że gratuluję panie Ziobro, że skorzystał pan z mojej podpowiedzi. Ale swój rozum też pan ma i też inni też pan podpowiadali, że nie ma co ryzykować z tą bandą nikczemników i patałachów, którzy teraz stanowią większość w parlamencie i rządzą Polską. Życie i zdrowie jest ważniejsze niż tam to, co oni tam podpuszczali pana, żeby pan się stawił, że pana aresztują i niech pan zostanie męczennikiem. Żona i dzieci się zostaną i co, to Tusk potem im pomoże, albo Żurek, tak? Albo tam ktokolwiek z tamtych polityków. No, mam nadzieję, że politycy z pana strony by się wtedy porządnie zachowali, no, ale to też nie mamy stuprocentowej pewności, tak, żebyśmy się dobrze rozumieli. A teraz przejdźmy do samego meritum. <clears throat> Prokurator Woźniak to jest osoba, która sformułowała 26 zarzutów do pana w stosunku do osoby pana Ziobry. Najważniejszy zarzut to kierowanie grupą przestępczą zorganizowaną o charakterze zbrojnym. I w skład tej grupy tam wymienił pan tego Tomasza Mraza, który tam wydaje się, że trochę mu klepki nie po kolei grają, jego wyłowiliście tam jako pierwszego. Tam, no. I nawet nie wie, że ta mała korona, czyli ten mały środek korony mu się nie należy, bo to jest w określonych tylko przestępstwach. A tam sfingowane przestępstwa, jakie wy tam wymyślacie, do tego się nie zaliczają. Oszukaliście go, no ale to jak jest głupi, to niech za to kiedyś zapłaci. Natomiast artykuł 234 Kodeksu Karnego to jest formułowanie fałszywych oskarżeń w stosunku do kogokolwiek. Więc panie prokuratorze Woźniak, 26, i to za to grozi 2 lata więzienia, 26 razy 2, no to tak za 25-30 lat, tak dobrze proponujecie, możesz pan za to wyłapać kiedyś.
I wszyscy po kolei. Teraz jest sytuacja ciekawa, że ci posłowie, no bo Ziobro jest posłem, więc posłowie będą decydowali, którzy tam powtarzają to wszystko i którzy będą głosowali za zdjęciem immunitetu i aresztowaniem i tak dalej. Też powinni tu jako biorący współudział w fałszywym oskarżeniu za to kiedyś odpowiedzieć. No i ta sprawa jest o tyle ciekawa, ponieważ ona jak w soczewce pokazuje obłudę, zaprzaństwo i nikczemność tej rządzącej ekipy. A jeszcze na tym wszystkim tam inni próbują zbić kapitał polityczny, co najmniej, ale o tym za chwilę. Więc drodzy Państwo, według mojej wiedzy, chociaż nie jestem prawnikiem, ale to jest proste, to jest proste jak drut. Jest prawo, trzeba się do niego stosować. Wy nie dość, że go łamiecie już przeszło 2 lata, nie chcę waszych osiągnięć wymieniać, ale jeśli chodzi o parlamentarzystów, to właśnie o odbieranie mu immunitetów ludziom, którzy nie powinni być odebrani, to jest przestępstwo, to sobie można sprawdzić, to jest z kolei nadużycie kompetencji, za to też tam można parę lat dostać i się wszyscy o to prosicie. I jeszcze raz podkreślam, ja jestem z PiS-u, nie byłem z PiS-u i raczej nie będę z PiS-u, bo PiS jak mnie czymś zagrzeje, to też po nich jadę jak po burych kobyłach. Nie ma lekko u mnie. Zresztą sam siebie jak zagrzeję, to też jestem w stanie się bardzo krytycznie ocenić, a to już tego raczej nie nagrywam. Wiadomo, o co chodzi. Się nie ma, głupotą się nie ma co chwalić, a głupoty się każdemu tam co jakiś czas zdarzają. Jak ktoś uważa, że jest najmądrzejszy, najświętszy i tak dalej, to niech pierwszy weźmie i rzuci kamień. Najlepiej w siebie. Przechodzimy dalej do tych rozważań. No i pan Ziobro tam no jest w Budapeszcie, no na razie nie złożył wniosku o azyl, no ale to nie trzeba być wielkim prognostykiem, mieć wielki dar predykcji i tak dalej, że po prostu jeśli dzisiaj zobaczę, że będą chcieli go aresztować, zdejmą mu immunitet, to ten wniosek poprosi, on pewnie jest tam gotowy, gdzieś leży podpisany, tylko datę wpisać i jak znam życie, to pan Kaczyński już z panem Orbanem to wszystko dogadał i to będzie po prostu tu kwit dowieziony, tu podpis i jest po temacie. No i ja się wcale nie dziwię. To ja nie widzę tego. Natomiast no, to jest wredne, to jest świństwo, bo co możemy powiedzieć panu Ziobrze, to możemy powiedzieć, on może nie jest tam jakimś tam wielkim guru tam dowcipu i tak dalej, ale facet jest postacią numer jeden w walce z przestępczością w Polsce w ciągu ostatnich tam 25 lat. I to jest zemsta tych wszystkich środowisk przestępczych, włącznie z tymi partiami politycznymi umoczonymi w różne działalności przestępcze. Chcą po prostu tego Ziobro wyeliminować, bo i pokazać innym, że jak będziecie nam szkodzić i to przeszkadzać w naszych lewych interesach, to będziecie źle kończyć. No, czyli ten, który walczy z przestępczością, ma gnić w pierdlu, a różni tam hochsztaplerzy. I tu nie chodzi tylko o jakieś tam siatki pedofilskie, które też złamał i tak dalej. O porwania ludzi, które też zakończył pan Ziobro, tak, tych porywaczy, co palce obcinali w Warszawie i nie tylko. No to takich gangów szajek rozbił po prostu dziesiątki. Ale tu też chodzi o przestępców w białych kołnierzykach, którzy po prostu wyprowadzali miliardy z VAT-u na przykład. No. I na przykład jest teraz pytanie, jakie będzie głosowanie, bo to, że mu to zdejmą, to jest immunitet i będą chcieli go do aresztu wsadzić, to już komisja pokazała wczoraj dyscyplinarna, gdzie przewagę ma tamta strona. To będzie ciekawe głosowanie, bo na przykład pan Połuboczek, tak, taki poseł z Konfederacji, mówi, że on będzie chyba głosował za zdjęciem immunitetu, aresztowaniem Zbigniewa Ziobry, bo jego zdaniem krzywdził, jak był ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym, bardzo skrzywdził wielu przedsiębiorców. Panie Połuboczek, w jaki sposób pan Ziobro skrzywdził znanych panu przedsiębiorców, chyba że chodzi panu o tych, co wyprowadzali te miliardy z VAT-u, bo to też przedsiębiorcy byli. No. VAT, Value Added Tax z angielskiego, czyli podatek od wartości dodanej za towar i usługę. Oni po prostu tylko produkowali puste, puste faktury VAT-owskie za na przykład tam doradztwo, a doradzali sobie, jak wyprowadzić kasę z budżetu państwa. No i dzięki pomysłom pana Ziobry i tak dalej, to takie właśnie prężne grupy przedsiębiorców i ich wspaniałe firmy, które inwestowały w drukarkę i tam faks i telefon i tylko się wymieniały tymi lewymi fakturami, no to takich pognębił przedsiębiorców, panie Połuboczek. Także jeśli o takich panu chodzi, to ja panu powodzenia życzę. A jeszcze jest drugie dno, że jakby no, zamknęli Ziobrę i pogrążyli, to się na tym nie zatrzymają. Oni potem pójdą wyżej, pójdą aż do Kaczyńskiego w PiSie. To jest pewne. A jak się rozochocą, to na PiSie nie skończą. To pójdą po Konfederację, pójdą po was. Pod byle pretekstem. Pod byle pretekstem. To Jak widać, to nieważne są fakty, ważne jest, dajcie mi człowieka, paragrafy się znajdą. Tak? No, to film sprzed tam 50 lat. Przeszło. No. A metody bolszewickie, komunistyczne dalej są w użyciu. Także po was też przyjdą. No, a wtedy, nie daj Boże, i nieważne w jakiej konfiguracji będzie ten Sejm, czy w tej, czy już będzie po nowych wyborach, jak wy tak postąpicie z Ziobrą, czy z innymi tam posłami z PiS-u, to oni to samo będą z wami robili. Też powiedzą, że a co nas obchodzi Konfederacja. Narozrabiali, niech idą siedzieć. A jak ktoś powie, a to fałszywe, to, a my nie wiemy, czy fałszywe. To oni tak mówią. No. Także zastanówcie się. I jeszcze kolejny ten, no ta gruba kreska tam na konstytucji i tak dalej, tam jakaś pani z PSL-u to klepie, ale też z Konfederacji pan Pejo. Panie Pejo, weź się pan zastanów. Można. No nawet może byłoby to wskazane. Usiąść, zrobić jakiś okrągły stół, no może to się źle kojarzy, no ale jakieś tam ustalenia między partiami i zmodernizować tą konstytucję. Ale ja uważam, że ona, chociaż pisana przez komuchów, ale wtedy mieli takie natchnienie demokratyczne, jest naprawdę jest całkiem dobra. No. Tam jeśli coś można przy niej majstrować, coś zmieniać, to po prostu doprecyzować pewne punkty, które są teraz dziwnie interpretowane. No, stwarzają możliwość do zaistnienia tak zwanych deliktów konstytucyjnych. Czyli nie tak wiadomo, nie wiadomo, czy ta konstytucja mówi, że ma być tak, czy inaczej. Każdy jeden sobie interpretuje tak, drugi śmak. To w tych punktach tam można by było to podoprecyzowywać, jakąś preambułę tam ambitniejszą napisać i ona jest całkiem dobra. Jest tylko problem jest z tym, żeby wszyscy chcieli się do niej stosować. Ustawy są pisane w zgodności z nią i żeby się wszyscy chcieli do tego prawa stosować, a nie stosowali go wybiórczo, że nas nie dotyczy, bo jesteśmy grupą trzymającą władzę, więc możemy robić wszystko, a tych przepisów karnych i innych administracyjnych, karno-skarbowych używamy tylko przeciwko naszym przeciwnikom politycznym i nie tylko. No, to przypadek pana Banasia pokazuje, że świat polityki, świat przestępczy i Bóg wie jeszcze jaki się przenikają tam na... No i taki człowiek został szefem NIK-u. No. Już więcej nie chcę wchodzić, bo każdy, co ma trochę oleju w głowie, to wie, o co chodzi. No. Ale to jest może metoda, że jak masz pod sobą wielkie mafie i tak dalej, to udawaj największego szeryfa i wtedy nikt ci nic nie zrobi, a ty jeszcze pogrążysz szybko konkurencję. Ale nie wiem, czy o to nam chodzi w tej polityce wewnętrznej, żeby się pogrążać coraz bardziej w bezprawiu, w wygłupach tego typu, co teraz obserwujemy. A tak naprawdę to też przypominam, że to jest wszystko maskirowka tak zwana, czyli udawanie, to jest przykrywanie prawdziwych problemów, poważnych problemów, kosztem oczywiście losów życia tam jakichś pojedynczych ludzi, akurat z opozycji, to wiadomo, że nie swoich, tak?
No i tym się też różni na przykład PiS od tej całej koalicji obywatelskiej, czy tam całego tego tałatajstwa, że tu jak była historia wątpliwego sensu sprzedaży działki, która mogła wejść w skład przyszłego CPK, to też jest bardzo szeroki temat, bo to, czy ona we własności była Kobru, nie Kobru, to do przekazania CPK i tam stworzenia planów na to, to była daleka droga. Ale chodzi mi o to, że jak doszło do prezesa Kaczyńskiego, że chłopcy tam coś zachachmęcili sobie na boku, to on tam nie wnikał, który konkretnie i tak dalej, tylko sześcioro, którzy byli podejrzani o to, że maczali w tym palce, z automatu zawiesił w prawach członka klubu, partii i tak dalej. Takich standardów nie ma w innych partiach. I to musi też każdy obiektywnie przyznać. No, żeby być uczciwy, bo jak mamy tą Polskę budować lepszą, mądrzejszą, sprawiedliwszą, to musimy być uczciwi. Uczciwi i do innych, ale też w stosunku do siebie. To nie może tak być, że ja jestem zwolniony w ogóle ze wszelkich zapisów prawnych, moja partia jest zwolniona, moi koledzy, koleżanki są zwolnieni z wszelkiej odpowiedzialności, bo to jest moja szajka. No jeżeli w ten sposób, no to po co nam prawo? No, tylko że ja ostrzegam, że jak nie wróci wszystko na jakieś rozsądne tory rozwoju gospodarczego i porządku ładu publicznego, wewnętrznego, to ta domniemana rewolucja, czy patrz, wojna domowa, ona naprawdę wisi w powietrzu. Zanim Rosja nas napadnie, to może krew się lać ze względu na to, że całe grupy ludzi już po prostu nie będą miały innego wyjścia. Albo się pogodzić z tym, że ich Tusk z tą całą hołotą sponiewierał i wyjechać z kraju, bo tu już nie będzie dla nich miejsca do życia, bo nie będą mieli z czego się utrzymać, albo będą musieli wziąć sprawy w swoje ręce. No ale to wtedy to tam nie skończy się na jakichś tam strajkach, manifestacjach, chodzeniu po pasach i tak dalej. No, bo to nic nie daje. Tusk i cała jego ta hołota czują się po prostu bezkarni. Nawet jak się im mówi, że wam się zostało niecałe 2 lata maksymalnie, to oni twierdzą, że my zrobimy, my to wszystko tak tutaj zorganizujemy, że albo będziemy rządzić dalej, albo nie będzie już kim rządzić i czym rządzić. No i każdy ma świadomość, najgorsze, że świadomość tego, w co jest grane, mają również wyborcy tamtych partii. A mimo to brną w to. Brną w to i patrzą, co będzie dalej. No. Wszystko im jedno, czy będą obywatelem Polski, czy Federacji Rosyjskiej, czy będą mieli pracę, czy nie. Czy wokół będą pięknie rozwijające się miasta i wsie, czy będą tylko ruiny.
No ale to już mówiłem w innych filmikach. My mamy w genie takiej potrzebę dowalenia jeden drugiemu. To jest ważniejsze niż wspólne dobro, niż rozwój kraju, dobrobyt szeroko rozumiany i tak dalej. I tą smutną konstatacją, aczkolwiek ku rozwadze, zostawiam Was i proszę o przemyślenia w tej sprawie i oddziaływanie, bo ci posłowie z Platformy, jakiś tam lewicy, trzeciej drogi, nogi, no to oni się sami nie wybrali. Ktoś ich wybierał, ktoś powinien od nich czegoś oczekiwać. Nie tylko igrzysk takich, że tam ganiamy Ziobro, czy ganiamy innych polityków, tak, a zasadzamy się na kaczorka, tak. Polowanie na kaczorka, bo potem jak ten Ziobro już będzie odfajkowany, najprawdopodobniej zostanie w tamtym Budapeszcie. Potem się zacznie polowanie na grubego, małego, ale grubego zwierza, czyli na kaczorka. Zobaczycie. Ja to już teraz mówię. No. Już będą go osaczać, o tam dwie wieże, o inne sprawy. No. To wszystko jest łatwe i przejrzyste do przewidzenia. I tu też się dziwię, że te środowiska, czy nawet z PiSu, ale te konserwatywne, prawicowe, że nie widzą, nie rozumieją, co jest grane. Tylko liczą na to, że jak będą się kopać między sobą, to dostaną lepszy wynik przy ewentualnych wyborach. A ryzyko jest takie, że tych wyborów może nigdy nie być, bo do tego dąży tamta strona. Do stworzenia takiego bałaganu, że nie będzie wyborów, albo będą takie wybory jak na Białorusi, że nieważne kto i jak głosuje, ważne kto liczy głosy, bo już chcieli tam zmieniać komisarzy wyborczych i tak dalej. No, pan Żurek, konkretnie pan Żurek. No. A pan, panie Żurek, oj, na pana to już paragrafów jest tyle, że tam, no ale pan jako były sędzia chyba ma świadomość, w co pan wdepnął i ku jakiemu brzegowi pan brnie w tego szamba. No i to nie jest dobry brzeg, panie Żurek. Dzięki za wysłuchanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.